Halo, cześć, witam wszystkich serdecznie. Jest czwartek, są też nowe promocje, dlatego zapraszam wszystkich na przegląd co nowego, kurde, co dzwonisz, co nowego w GTA w tym tygodniu. Zapraszam. Stoję właśnie przed kasynem, bo nie mogę się doczekać, co tak naprawdę tam stoi na tym kole, ale najpierw pokażę, co jest w promocji w sklepach online, więc zaczniemy sobie standardowo od Warstock Cash and Carry. Tutaj w promocji mamy Deluxo, takie fajne latające autko, w sumie fajne do zabawy, polecam. No i o, jest. Kolejnym pojazdem na promocji w Warstocku jest ten oto Brigade za 777 koła. Jest to w sumie taka ciężarówka, która nic nie robi. Można sobie kupić tak for fun i nic więcej. Teraz uwaga, przenosimy się na Legendary Motorsport i tutaj robi się dużo, dużo ciekawiej, bo jest w promocji dla przykładu Progen PR4 za niecałe 2,5 bańki. Bardzo szybki pojazd, nie najszybszy w grze, ale na zawody z formuły chyba jeden z lepszych. Kolejnym pojazdem na promocji jest ten Visser Neo za nieco ponad bańkę. Jest to chyba Aston Martin, jeśli dobrze kojarzę. Naprawdę mi się to autko podoba. Znaczy z przodu jest takie se, ale z tyłu naprawdę fajne. Nie jest jakieś najszybsze, ale dla wyglądu myślę, że sobie kupię. Kolejnym pojazdem jest ten Declasse Mamba za 600 koła. Takie fajne autko do pojeżdżenia sobie, tak naprawdę nic więcej, bo nie jest ono jakoś wyjątkowe. Teraz uwaga, sklep dla prawdziwych bogaczy, Southern San Andreas. I tutaj mamy też promocje nawet bardzo ciekawe, bo proszę was tutaj. Ten oto Easy Classic za 180 koła. Nie wiem, ktoś to w ogóle kupi. No nie wiem, no ale jest w każdym bądź razie. No i kolejnym pojazdem w promocji w tym sklepie jest to coś, to nawet nie skomentuję. Przejdziemy sobie teraz do mapki, bo mamy tutaj dostępną nową próbę czasową obok lotniska i to w sumie tyle. Warto też wspomnieć, że bonus $1 000 000 za zadania dnia jest dalej aktywny. No trzeba zrobić 10 zadań w ciągu tygodnia i dostajemy $1 000 000. Przejdźmy więc teraz do premii. Online, akcje, rozegraj akcje, stworzone przez Rockstar. Potem dajemy wyścigi kaskaderskie i mamy Easy Classic razy 3 RP i razy 3 hajs. Te wszystkie tutaj. Jeśli jeszcze chodzi na szybko o misję, to mamy razy 2 na tej misji powoli i spokojnie. Wyceluj i strzel, propozycja pokojowa, chrapka na Lowridera, chodzi o G, stypa, trudne czasy, Praca społeczna oraz te wszystkie misje porządkowe od 1 do 6. Dobra, z premii to było na tyle. Teraz nie mogę się doczekać, aż wejdę do kasyna i sprawdzimy razem, co jest na tym kole, jaki samochód do wygrania. Ogólnie właśnie, na kanale w przyszłości możliwe, że się, znaczy w przyszłości, no za niedługo możliwe, że się pojawi poradnik, jak za każdym razem wygrywać samochód, bo właśnie jesteśmy w trakcie rozpracowywania tego. Dlatego warto zasubować, żeby nie przegapić żadnych filmów oraz być na bieżąco. Dobra, przede mną teraz stoi to auto, ja jeszcze nie patrzyłem i... Uwaga, co to będzie, czy będzie niespodzianka, czy zawód. Uff, wdech. <laughs> O ludzie, Easy Classic, to jest dramat. No, także możecie to wygrać. To autko wygrać w kasynie, nówka sztuka, nieśmigane. Dobra, więc to by było na tyle. Jeśli film się przydał, nie zapomnij strzelić lajka oraz suba, bo wtedy wspierasz mój piękny jakże kanał.